Zrobiliśmy taki całościowy w Ministerstwie Gospodarki model redukcji emisji dwutlenku węgla w Polsce. Okazuje się, że można bez nadzwyczajnych kosztów, osiągając daleko bardziej zaawansowane cele strategiczne w zakresie ograniczenia emisji dwutlenku węgla, osiągnąć swój cel, wskazując konkretne sektory, które temu celowi mogą służyć. Mnie osobiście brakuje analogicznego modelu uwzględniającego skutki makroekonomiczne w obszarze budowania optymalnego tego energy mix, o którym tyle się mówi. Drugi wątek bardzo ważny dla mnie to jest, cokolwiek w tym energy mix się nie pojawi, a więc czy źródła konwencjonalne, czy energetyka jądrowa, czy OZE w końcu, wymaga przyłączenia do sieci. Wszystkie kraje europejskie, które poważnie podeszły do restrukturyzacji swojej energetyki, opracowały rozwiązania prawne, które pozwalają im budować nowoczesną sieć energetyczną. My takich rozwiązań nie mamy, mamy w związku z tym widoczną barierę. Wiemy o tym, że korytarze są potrzebne, ale zbyt długo wiemy, bo wiemy już parę lat. Niemcy załatwili to w ciągu jednego roku, wydając kilka konkretnych ustaw, które ustalają inwestycje sieciowe, które służą budowie bezpieczeństwa energetycznego, najwyższy priorytet państwowy. Trzeci wątek, który chciałbym poruszyć, to jest sprawa połączeń transgranicznych. Mamy najsłabsze połączenia transgraniczne w Europie. Nasz bilans wymiany mocy to jest zaledwie parę procent, podczas kiedy średnia w Europie to jest około 20-25%. Chcę podkreślić, że źródła, połączenia transgraniczne to nie zagrożenie. My dzisiaj jesteśmy w sytuacji, kiedy cena energii na rynku spadła do tych 160 parę złotych, historycznym liderem, jeśli chodzi o eksport energii elektrycznej, eksport przetworzonego węgla do krajów zachodnich. Ale brak tych połączeń powoduje, że mamy tu bardzo ograniczone możliwości. Jeżeli zrealizujemy, zagospodarujemy kierunki, na przykład Ukraina, która czeka na zgody. Jest to oczywiście zadanie dla polityków, nie mogę mówić jednego zdania więcej, bo za chwilę wyłoni się jakaś czarna wymiana na forum mediów i polityki, ale to są obszary, które dają nam niesamowitą perspektywę rozwojową i są w zasięgu naszych możliwości. I ostatni wątek to jest rynek energii elektrycznej. Nasz rynek energii elektrycznej wymaga gruntownej przebudowy. Jeżeli wpuszczamy te nieprzyjazne, odnawialne źródła energii, nieprzyjazne, bo przecież nieprzewidywalne, niestabilne, a jeszcze wspierane pewnymi preferencjami i dobrze, bo chcemy żyć w środowisku, w którym energia jest nieemisyjna, to jednak musimy stworzyć alternatywę dla tych źródeł tak zwanych konwencjonalnych, które muszą dbać o bezpieczeństwo. My nie mamy rozwiązań, które są niezbędne, chociaż przygotowaliśmy swój model i chcielibyśmy jeszcze w tym roku ten model przygotować do akceptacji polityków, do akceptacji ministerstw.